Wielkie moje samozaparcie. Od dziecka i w czasie okupacji, gdzie nie było klubów, jak gdziekolwiek mogłam dorwać konia, to dorywałam konia, na niego siadałam. Także byłam obyta z koniem. <clears throat> I później w pięćdziesiątym roku dostałam się, poznałam Zulę Szwajcerówną i dostałam się do ogrodu zoologicznego i tam pierwszym moim trenerem był major Jakobson. Ale <clears throat> myśmy głównie z nim jeździli rajdy. Konno do, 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 w jedną stronę po sto do stu pięćdziesięciu kilometrów, właśnie z Ludwikiem Maciągiem, malarzem, do Łącka czy gdzieś, co sobota, niedziela. No ogromnie ludzie się na nas patrzyli, bo to był ewenement, że, że, że te konie. No i tam troszeczkę y, y, się nauczyłam. Ale właściwie pierwszym takim trenerem par excellence sportowym to już był po moich studiach w Warszawie Henryk Leliwa-Roycewicz, który był olimpijczykiem z trzydziestego szóstego roku na koniu Arlekin, który był obrońcą pasty polskiej w czasie powstania. Trudny charakter, trudny człowiek, bardzo przystojny mężczyzna, kulawy, bo był ranny ciężko. <clears throat> Ogromnie wymagający. On kiedyś opowiadał taką anegdotę, że jak on przygotowywał konia do W K K W i, i, i do, do konkursu jeżdżenia, to molestował konia cztery godziny, gdzieś, ta, gdzieś obok, obok zawodów na polu, że jakiś chłop z kijem do niego podleciał i zaczął krzyczeć, żeby on tego konia nie mordował więcej. On bardzo był wymagający. E, no, e, i później Andrzej Orłoś, z którym byłam już zaprzyjaźniona na wyścigach od pięćdziesiątych lat i nasze życie tak, tak szło obok, ale byliśmy zawsze zaprzyjaźnieni. I kiedy ja już się przeniosłam do Sopot Rzecznej, to on był moim trenerem. Jak mówię, on najwięcej mi podstaw przekazał, codziennie miałam z nim treningi. On cuda wyczyniał, bo i przywiązywał mnie do siodła, albo kazał mi e, e, garnek z wodą trzymać w ręku i galopować na koniu. No, e, takie miał różne e, sztuczki, ale mówię, no najwięcej wiadomości od niego. A jeśli chodzi o trenerów zagranicznych, to e, trenowałam kilka lat pod rząd, przyjeżdżał do nas e, olimpijczyk e, e, Wolfgang Miller. E, on był nawet raz ze swoimi końmi przyjechał, to pierwszy raz w życiu piaf i pasaż na jego koniach wykonywałam. E, później przyjechał, to był Marios, e, Marios i Semafor, jego konie. E, później przyjechał Horst Keller, również z ekipy olimpijskiej.
Miał, i przyjeżdżał kilkakrotnie Hubert Eichinger. Jeśli chodzi o tamtych dwóch, to byli bardzo przyjemni ludzie, a szczególnie Wolfgang Miller, który właściwie był ojcem, nazywaliśmy go ojcem ujeżdżenia w Polsce. Natomiast Hubert Eichinger był cham, muszę powiedzieć, był nieprzyjemny, niegrzeczny. On właśnie tak, no, przyjeżdżał, no, towarzysko, nie będę mówić dlaczego, ale to był ze szkoły wiedeńskiej, no na pewno od każdego można było się czegoś e, nauczyć. Jeżeli chodzi o trenerów zagranicznych, to najwięcej mi dał i do dzisiaj jestem zaprzyjaźniona Wiktor Ugrumow, u którego trenowałam, jeżeli chodzi o zagranicznych trenerów, najdłużej, dlatego że trenowałam pół roku z nim dzień w dzień w, w Łobzie, gdzie byłam z końmi, właśnie mojego sponsora, i, i on mi naprawdę najwięcej nauczył, jeżeli chodzi o naukę piafu i pasażu.